Jak zbierają prawdziwi bushcrafterzy opał?
Jesteśmy jak nasi przodkowie. Preferujemy tryb zbieracko-łowiecki. Zbieramy właśnie opał.
Na moim zegarku z komunii widnieje data 23 grudnia, jutro Wigilia, a jest 15:34, zaraz będzie mrok. Jesteśmy już na naszej miejscówce, mamy drewno. Drewno posłuży nam tylko tak naprawdę do rozpalenia mokrego drewna, a więc nim tutaj się długo nie nacieszymy. To jest nasz obóz. Rafał, cześć. Tak zamierzamy dzisiaj przespać tą dzisiejszą noc. Powiem tak, w ostatnim wyjeździe było piękne słońce, ale było tak zimno nad tym jeziorem Hańcza, że tutaj naprawdę jest wielki komfort. I tutaj mój tip, mój namiot. Proszę, klapeczki. Jeżeli leśny kamper nie ma klapeczków, klapeczek, to nie jest leśnym kamperem, jest po prostu leszczem. Prawdziwi twardziele po prostu zabierają do lasu klapeczki. W dzisiejszym odcinku przetestujemy Bushmills American Oak. Nie mogłem się doczekać, więc trochę już spożyłem. Natomiast szybko Wam powiem, jak smakuje. Piękna ciecz. Zapach
pierniczków.
Ściółki leśnej. Nie, zapach nie jest agresywny, nie jest mocno alkoholowy. Próbujemy. Dobre. Polecam.
Grzaniec galicyjski. Czy to jest najlepszy grzaniec na rynku? Nie. Osobiście wolę grzańca galicyjskiego miodowego albo grzańca miodowego. Nie wiem, czy galicyjski występuje w nazwie też miodowym. Niemniej nie było w sklepie miodowego, więc kupiłem grzaniec galicyjski. On jest chyba najbardziej popularny i taki uniwersalny. Jest też wersja chili, której nie polecam. Nasz kolega Paweł lubi chili, ale nie ma go z nami, niestety. Grzaniec najlepiej smakuje podgrzany, jak sama nazwa wskazuje. Grzaniec się grzeje. Więc przelewamy go do takiego na przykład półlitrzaka. Taki fajny, wiejski, jak nasze babcie miały dawniej. Wcześniej obracamy karkówkę, bo się przypali zaraz, a nikt nie pilnuje. I stawiamy blisko ogniska, tak, żeby się nie wylał i żeby się przede wszystkim nie zagotował, bo jak się zagotuje, to już za późno. Musi mieć temperaturę około 70-80 stopni, najlepiej smakuje wtedy. I taka flaszeczka, no to na taką jedną osobę, dorosłą <laughs> osobę w wieczór wejdzie.
Jest jeszcze jeden grzaniec, którego nie polecamy. Bezalkoholowy.
Bezalkoholowy, tak.
Nie polecamy.
Chroń nas Boże od bezalkoholowych trunków.
Bezalkoholowy.
Były 3 stejki. Są 2.
Bo jeden już jest konsumowany i wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej.
Piękny obraz. Siedzieliśmy przy ognisku, nagle Mirka wpadł szał. No i w sumie nie wiemy, co się dzieje. Zadawaliśmy mu te pytania, ale nie chciał odpowiadać. Po prostu powiedział, że musi porąbać coś.
O!
Myślę, że to już długo w nim zbierało i robiło się coraz mocniejsze. Aż nagle siedząc tu przy ognisku mu powiedział: nie, mam tego dość. Fiskarsen tak się nie robi! Fiskarsen! Tak się...
Power!
I wtedy powiedział, że mnie bardzo lubi w swoim języku. Teraz mamy sytuację, kiedy Mirek chce sobie zalać termofor, ale niestety, jak widać, zamarzła nam woda tutaj i ogrzewamy to, żeby móc wlać wodę do czajnika.
Lód jest w środku. A, słabo.
Ta woda się zagotuje, trafia do termoforu, termofor trafia pod stopy i co? To będzie komfort
Komfort, luksus i bogactwo.
i bogactwo. Dobrej nocy Wam życzymy i do rana.
Nigdy nie nagrywamy, jak idziemy spać. Także pierwszy raz pokazuję, jak to wygląda w moim przypadku. Śpiwór dość gruby, do minus 10, minus 15 stopni. W razie potrzeby drugi śpiwór. Taki bardziej letni, ale jest. Poduszeczki. Tak, jestem fanem jelonków. Materac piankowy plus taka mata samopompująca z Decathlonu. Koc jeden, drugi. No i namiot, który wygląda z zewnątrz, jak widzieliście wcześniej, w ten sposób.
Dzień dobry. Wstajemy. Było tak ciepło. Nie wiem jak reszcie. Że masakra, w nocy miałem podwójne śpiwory. Także naprawdę super.
Miałem też bidonik, którego użyłem jako czego? Jako termoforu. Czy nawet nie bidonik. To była menażka Ludowego Wojska Polskiego. Zaraz ją tu znajdę. Jest w nogach. O, była w czapce. I powiem wam, jest jeszcze ciepła. To jest jakaś, <laughs> naprawdę jest jeszcze ciepła. Było mi tak ciepło, że spałem z bosymi stopami. <laughs> Dobra, ale tak całkiem serio, napadało trochę śniegu. I to naprawdę napadało. Dużo mi się też skropiło tutaj wszystkiego. A to widać zresztą. Mimo że tu miałem otwarte. Zaraz zobaczymy, jak wygląda rzeczywistość o poranku. O, tutaj trochę śniegu mi się dostało, jak wychodziłem w nocy. O. Obczepiemy i patrzymy. O. O. Rafał, co tak głośno oddychasz? Co tak głośno oddychasz? Jezus, strasznie głośno oddychasz. COVID. Dobra, jesteśmy 24 grudnia. Mówię, śniegu napadało całkiem sporo przez tą noc. Jest strasznie sympatycznie. Tu jest nasz barek. O, co nieco jeszcze zostało. O, bourbon się mrozi. Czy nie bourbon, whisky. Sorry, sorry. Dobra, będzie trzeba reaktywować wszystko. Gdyby jeszcze trochę popadało, to może by mi się iglo z tego zrobiło prawdziwe. Kiedy Rafał i Kuba gotują wodę, wtedy w jaskini budzi się potwór.
O, dzień dobry.
Śnieg mi się nie roztopił w ogóle tutaj, także.
O kurde. A jak termofor?
No zajebiście, termofor git.
Dobra, to dzień dobry, do zobaczenia. Zaraz będziemy mogli napić się ciepłej herbatki. Rafał, z racji tego, że dzisiaj jest Wigilia, niedługo Nowy Rok, co chciałbyś życzyć ludziom?
Więcej czasu dla siebie. Myślę, że to jest chyba, jak będzie miał każdy więcej czasu dla siebie, to świat będzie lepszy.
Mirku, a ty czego chciałbyś życzyć ludziom na święta i na Nowy Rok?
Tego samego co sobie w tym momencie, czyli dużo ciepła, bo w pizdu zmarzłem w nocy. A poza tym dużo pieniędzy, alkoholu.
A kto żyje i nie umarł? Kto żyje i nie umarł? Kto żyje i nie umarł? Borys żyje i nie umarł. Cześć, Borys. O. Borys żyje, nie umarł. Nie umarł Borys. No nie jest dobrze. No.
Zdrowych, wesołych i do zobaczenia w przyszłym roku.